Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam w kolejnych Home Warsach. Słuchajcie, w drugim odcinku, dlaczego w drugim? Tak, dużo osób powie, że ej, ale Hades był drugi, tak, tylko że on został nagrany, źle go nagrałem i były lagi i dlatego go nie ma na YouTubie, a seria wam się mega, mega spodoba, ponieważ zrobiliście takie wyniki pod tym, że to jest goła mała w 5 dni, ja się jaram tym, więc ja wam dziękuję. Nie będę robił czegoś takiego, że kurde, to pobijmy to czy coś, bo to nie ma sensu. Chcecie, zostawiacie lajka, nie chcecie, to nie. Ja nie pierdolę już zbędnych głupot, tylko zaczynamy custom game'y i zaczynamy rozwalać nasze robaki, nasze małe śmieciowe robaki. Tylko że, o, dziękuję. Wybierzmy sobie jakiś tam pokój, jakiś hall, nie, hall to tak za bardzo, no tak nie do końca, no master bedroom, no niech będzie, niech będzie. Very high oczywiście, super, a tego nie ogarniam akurat, nie, więc tak, wiecie, więc coś tu przełączyłem po prostu i tyle. Weźmy sobie, zróbmy taką wojnę na mechy, nie, mechy przeciwko jakimś tam, wiecie, jakimś tam po prostu robakom i to może być całkiem fajne. Tu mamy bombowce, tu mamy ten, szukam właśnie takich maszyn, nie? Które mogłyby być takie, wiecie, super nowoczesne, czy coś. Takie, a wiecie. Nie no dobra, zróbmy to na same mechy. Okej, zróbmy to na same mechy. Mamy 260 mechów, okej. I zróbmy to przeciwko, tak się zastanawiam teraz, no nie? Tak żeby, wiecie, nie przesadzić. Żeby nie przesadzić za bardzo, oczywiście. Paladinus Scorpion, o, to brzmi legitnie dosyć. Przeciwko 30, 40, 50, chociaż czekajcie, bo w jednej grupie to będzie 250 jednostek, to nie. To zróbmy to o, na 30 i po prostu startujemy sobie bez zbędnego gadania. No oczywiście możecie, tak jak mówiłem, pisać swoje propozycje na walki i tak dalej. I wtedy właśnie będę się do nich odnosił, może, czy coś. Okej, dobra, już mamy wszystko. Przepraszam, bo chciałbym, o, dziękuję. Już mamy wszystko, co powinienem mieć. Mechy, zaczynamy mechowa... Właśnie, chwila. Postawmy kilka samochodów tutaj, oczywiście. Na początek to jest jakiś tam w miarę dobry pomysł, mi się wydaje. No i teraz będzie o, stawianie ich, wielka armia mechów. O, dobra. Dajmy tylko tyle, no nie, na razie. Na razie dajmy tylko tyle mechów, żeby, ej, tutaj pod łóżkiem można wejść. Czy nie? Nie, ale dobra, okej, to na razie postawmy tutaj te mechy tak, w ten sposób. Tutaj przejedźmy sobie.
Chociaż mamy jeszcze trochę czasu, wiecie? To możemy ustawić sobie tutaj te mechy. Okej, to niech idzie pierwsza fala mechów. Tylko że one się coś tam pogubiły, one same nie wiedzą, co chcą zrobić, nie? Jak widzicie. No ale dobra. One dadzą radę, wierzę w to. Dobra, tutaj będzie kolejny oddzialik. Już? Ej, halo? No. I o, dobra, o, okej, to już tyle z mojego spamu. Wow, ej, chwila, stop. Ej, mechy, mechy, bo tu miałyście iść. Tutaj miałyście iść. Dobra, przyspieszmy je. Ej, patrzcie, one weszły tam na górę nawet. Wow. Uuu, to jest ciekawe nawet, nie? Tak, dobra, halo, kolejny oddział mechów. Musicie pomóc tutaj. Wy tak samo tutaj lecicie. Musimy małe przegrupowanie zrobić. No ale maluteńkie tylko, nie? Tutaj oczywiście ustawiamy nasze mechy. Tutaj was by się przydało tutaj cofnąć troszeczkę. Dobra, halo. I się wcielamy w jednego z mechów. Chwila, stop, tylko spowolnimy sobie czas, w sensie dajmy sobie czas na ten. Dobra. Jeb granatami, laserami możemy nawet strzelać. Ej, to jest fajne akurat. Wielka armia skorpionów. Dobra, zobaczmy, jak tutaj sobie... O kurde, ej, patrzcie. Skorpiony przedarły się przez naszą obronę tak troszeczkę. Dobra, to szybka cofka. Szybka cofka, ej, ale jak te mechy się źle ustawiają kompletnie, serio, to tak bez kapi. Myślałem, że troszeczkę lepiej będą się rozstawiały one. Dobra, jakoś tutaj rozstawcie tą amunicję, żeby więcej było, nie? No halo, no, panie Skorpionie, proszę się ogarnąć. Wow, dobra, ej, wystójcie już, już tutaj jest wasze miejsce. Wow, lekkie lagi się zaczęły robić. Ej, patrzcie, ile jest tych skorpionów, nie? Kurde. Dobra, patrzcie, no bronimy się na razie jakoś. O kurde, już nie mamy tu amunicji. Już nie mamy amunicji. No dobra, no jakoś sobie dajemy radę na razie, nie? Małe przegrupowanie tutaj oczywiście. Powinniśmy się cofnąć. Cofnijcie się, moi ludzie. Dobra, tutaj oczywiście wysyłamy kolejny samochód zaopatrzeniowy, to się przyda. Najgorsze jest to, że wy gdzieś tutaj idziecie, nie wiadomo gdzie. Patrzcie, jak oni prują, wojna. Wojna mechów przeciwko królewskim skorpionom. No, pomalutku, no powiedzmy, że ten oddział nie radzi sobie zbytnio najlepiej, no ale jestem dobrej myśli. O kurde, już skończyło mi się, amunicja mi się skończyła. Znowu, ej, halo, zbytnio z amunicjonożerne jesteście, ale dobra.
Przyspieszmy sobie razy z 4, zobaczmy po prostu, kto wygra to starcie. Widzę, że już no skorpiony zaczynają tutaj masowy atak, szturm. Masowy szturm na naszą tutaj kolonię. Musimy zrobić im plecy, musimy, powiedzmy pomóc naszej tutaj wiosce oczywiście, naszej wiosce, Boże, jak to źle brzmi. Hej, nasza wioska, nie? Małe przegrupowanie was. Okej, no wszyscy strzelają, wszyscy mają strzelać, nie? Do końca amunicji. Ale wydaje mi się właśnie, że to tak czy siak jest wygrane, no nie? No nawet dużo nie straciliśmy, ale musimy przyszturmować ostatni bastion właśnie naszych oponentów. Ostatni bastion. W ogóle mogę im wybrać broń, to jest ciekawe. Taka ciekawa ciekawostka, nie? Ja myślę, że w ogóle te jednostki muszą sobie latać, nie? Czy coś, że muszę je transportować, a tu jednak nie. Ej, wygraliśmy to. Myślałem, że troszeczkę te mechy są gorsze, tak szczerze mówiąc. Ale no się spisały, nie? Się spisały. Tutaj możemy granatami oczywiście rzucać i tak dalej. Gincie, królewskie skorpiony, to koniec wasz jest bliski. Oczywiście. Czy coś takiego. No taka walka, powiedzmy. Sprawdziliśmy mechy jakoś tam dały radę sobie. W sumie mechy miały 400 HP, nie? Tam tak bez kappi. I w ogóle chciałbym sprawdzić... Chyba powinno się to skończyć, tak mi się wydaje. Czy nie? Czy gdzieś jakiś skorpion się utknął i dlatego nie chce skończyć? Wiecie, bo ja chcę spaść na dół i zobaczyć, jak to tam działa. A, okej, to tak działa, no spoko. <laughs> Okej. Aha, tylko że... Gdzieś jakiś skorpion mi znikł, nie? I tak za bardzo właśnie nie wiem, gdzie on jest. I tak teraz się zastanawiam, co dalej z tą walką. Czy powinniśmy się poddać, czy nie. Ja sobie zrobię screenka. Nie, damy po prostu back to menu, ponieważ wygraliśmy. No, mimo że no co tak się trzeba było. 17 osób tylko zginęło. Ej, no to całkiem ciekawie, nie? W sensie te mechy są OP, że się tak wyrażę. Łapka w górę, jak wam się odcinek podoba. No. Dobra, teraz tak, spróbujmy.
Spróbujmy przeciwko jakimś wielkim pszczołom, czy tam szerszeniom, pszczoły z szerszeni, nie wiem. Bee to jest pszczoła, szerszeń będzie jakoś inaczej. 200 takich, o kurde, to nie wiem, czy nie przesadziłem, ale dajmy heavy obrońców, oczywiście jakieś supply trucki, troszeczkę więcej ich trzeba dać, nie oszukujmy się, troszeczkę, tak wiecie, tak więcej, więcej, więcej. Dobra, dajmy tutaj jeszcze tych. Chciałbym zrobić to głównie na jakichś tam, nie wiem, siłach powietrznych może walkę. Bomber, strike, okej, coś takiego, wiecie, tak żeby też za bardzo ich tutaj nie, wiecie, nie zniszczyć, znaczy wiecie, o co mi chodzi. Okej, i więcej tych naszych tych kolegów. Zmieńmy sobie pokój na jakąś kuchnię, czemu by nie? Jakaś kuchnia taktyczna może być, zobaczymy, coś czuję, że dostaniemy po dupie troszeczkę, ale nie martwmy się. Oczywiście, bo to nie ma czym się martwić, spokojnie, ludzie, tak spokojnie, spokojnie jak na wojnie, jak to się mówi. Widzicie, baluję za hajs z YouTube'a, hehe, taka ciekawostka, bo dostałem na święta taki kubek od znajomych. Okej. Zaczynamy, może od iCrafta. Okej, czyli więcej już ich tu nie damy. Zróbmy ich takich 10. Aha, dobra, bo aha, bo nie wziąłem żadnych snajperów, nie? Ja myślałem, że ja wziąłem jakichś snajperów czy coś jeszcze, a tu taki psikus jednak nie, kurde. Dobra, jakieś wehikułki. Okej, dobra, z 10 tych, no to oczywiście do pełna wstawiamy sobie tych i okej. Połowę was chciałbym przenieść tutaj. Chciałbym, żeby połowa z was poleciała sobie na szafkę, gdzie właśnie możemy sobie na spokojnie, wiecie, pierwszą falę zniszczyć. Kolejna fala naszych ukochanych, powiedzmy, osób, które będą niszczyły właśnie naszych przeciwników będzie, weź się rusz na początku, okej. Nasi żołnierze dobrze idą do góry, bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze bym powiedział nawet. Tutaj się już przemieśćmy w takim razie na pierwsze pozycje obronne, a drugimi pozycjami obronnymi będzie tutaj z kolei z tyłu flanka. Nasi, powiedzmy, żołnierze powoli wchodzą na górę. Czy samochód wjedzie? Tam samochód tam nie wjedzie. O.
Wiecie, liczyłem na to, że hej, samochodem możemy tam wlecieć sobie, nie? Patrzcie, już atakują! Już jest pierwsza walka, pierwsze, kurde, strzały. Dobra. A jak się w was strzela? Chwila. O, okej. Dobra, strzel. O, padł. Ej, super. Wow, ej, ale jakie bombardowanie, nie? Dobra, dobra, namierzamy. Dobra, jest, poszła. Poszła rakietka. Dawaj, ładuj, ładuj, ładuj. Dobra. I... Dobra, i czy on zostanie zdjęty? Nie, myślałem. Dobra, musimy przeładować szybko. Dobra, dobra, dobra. I... Poszło. O kurde, ej. Wow, ale tu się masakra zrobiła. Ej, małe przegrupowanie ostatnich żołnierzy, którzy przetrwali. Halo, ostatni żołnierze, którzy przetrwali. Szybko cofnąć się. Dobra, strzelać. Ej, wow, co tu się <laughs> dzieje w ogóle? Ej, coś, ej, fajnie. I najlepsze jest to, że nie laguje za bardzo, nie? Dobra, przeładowanie malutkie. Jesteśmy zatruci. Co może być małym problemem. Dobra. O, halo, pan na blisko. Au, ej, halo, wszystkie jednostki naziemne mi zginęły. Nie, jeszcze on został. Dobra, hej. Przetrwaj, stary. Przetrwaj, bo ty jesteś fajny. O nie, o nie, halo. Dobra, dawaj, namierzaj. Namierzamy, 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 namierzamy. Dobra, jest, poszła rakieta. Pięknie zdjęty. Dobra, znów ładujemy. O nie, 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 nie. Ej, masakra, kurde, za dużo ich wziąłem. Patrz jaki rój. Ej, ile ja ich tam... Ej, a, w ogóle, Ej, to dobrze, że wziąłem te samoloty nasze. Okej, to bardzo fajnie, a przejmijmy kontrolę nad takim. Uuu, lecimy. Dobra, czekajcie, teraz o, halo. O, dobra, chwila. O, dobra. I teraz taki zakręcik. Oprócz tego, że coś nas tutaj żre po dupie. Halo, mayday, mayday. Aaaa! No nie. Przegraliśmy. Przegraliśmy. Nie wierzę w to. Ej, ale to była fajna dosyć walka, tak mi się wydaje, w sensie...
Nie no, dobra, słuchaj, a dobra, zróbmy tak, zróbmy dłuższy odcinek po prostu i damy sobie jeszcze raz, tylko tym razem więcej naszych kolegów, przeciwko, no nie wiem, dajmy sobie z 50 tych po prostu, Battle Points were ten i zaczynamy. Jeszcze raz zrobimy, bo fajnie to wygląda, jak te wszystkie rakiety tak lecą, nie? Przynajmniej mi się tak wydaje osobiście, nie? Nie wiem, jak wy, jakie jest wasze stanowisko z tym, ale mi się wydaje, że to całkiem fajnie wygląda. Serio. Ale mamy jeszcze w ogóle tyle jednostek do sprawdzania, nie? Tyle jednostek do strzelania. No więc wiecie, mamy kurde nieskończoność odcinków z tego będzie, co wy na to? <laughs> Nie no, może bez przesady. Dobra, teraz takie jakieś... O, klikando! Dobra. O, dobra, jest pierwsza setka. Znaczy jeszcze nie. Aha, i tak możemy tylko 200 mieć w sumie, nie? No to też trzeba pamiętać, więc no. O, klik, klik, klikando! Klik, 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 klik. Najgorsze jest to klikanie, wiecie? Powinienem wam robić cięcia, kiedy ja je umieszczam, te jednostki. Ja sobie zdaję sprawę, ale nie chce mi się. W sensie nie, no może od następnych odcinków, nie? To tak zrobimy. Kurde, słuchajcie, moi mili. Moi mili, ustawiamy je! Ustawiamy nasze jednostki, naszą armię przeciwpowietrzną. Ready, oczywiście jesteśmy gotowi. Znaczy dobra, jeszcze się nie ustawiły nasze jednostki, ale są gotowe na... No to kurde, no co ja mam wam powiedzieć? No kurczę, są gotowi. Są gotowi na wszystko. No dobra, może jakiś tam oddział wycofamy sobie. W sumie powinniśmy podzielić ich na fale takie, nie? W sensie, wiecie o co chodzi, na grupki, które właśnie będą tutaj sobie działały i strzelały, i będą strzelały. Pierwsze jednostki tutaj już weszły i się bronią, twardo się bronią. Ile one mają HP, bo chciałbym zobaczyć w ogóle. 80 HP mają tylko. Ej, to wiecie, to tam nie jest to jakoś tam dużo. A damage 80 to powinniśmy ich na hitka zdejmować, nie? Ale patrzcie, kurde, jak to... Ej, to fajnie wygląda, kurde. Takie bombardowanie... A, dobra, myślałem, że już się skończyły te jednostki, nie? Ale chyba za dużo ich wziąłem, chociaż... No pewnie powiedział, bo sobie te szerszenie, no powiedzmy, że to są szerszenie, bo nie jestem pewien, sobie całkiem dobrze radzą, nie? Wybijają mi moje jednostki, wybijają tutaj, nie? No tutaj góra, tutaj, właśnie, no bo ja chcę sobie postrzelać, dlatego ustawiłem sobie jednostki, dobra. Mamy na celu, o nie, nie możemy mieć na celu tej jednostki. Dobra, to halo, jakąś inną. Ła, dobra, dobra. A ta?
Ja nie zdążę namierzyć nawet, nie? Patrzcie, ło, jep! Strzał w locie, nie? Ła! Jaram się tym, serio. I oj, mieliśmy już zalokowaną, ale nie do końca. Halo. Przepraszam, bo chciałbym oddać strzał. Dobra, to po prostu przyspieszmy to już, nie? Wygraliśmy i straciliśmy 85. Ej, to 400 na 200? No, całkiem, całkiem zacnie było. Ale okej, moi drodzy, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał, łapa w górę, komentarz mile witany. Trzymajcie się do kolejnych odcinków, to i cześć!